Witam wszystkich bardzo serdecznie w programie Modne Miejsca w Polsce. Dziś rozmawiamy z Tomkiem, współorganizatorem imprez w Harlemie. Cześć, Tomku.
Cześć Sandro, witam Ciebie.
Powiedz nam coś ogólnie o klubie. Gdzie się mieści, w jakie dni macie imprezy, w jakich godzinach?
Harlem mieści się w Warszawie, jest to ulica Kolejowa. Imprezy organizowane są głównie w piątki i soboty. Na przykład na 23 października przewidziana jest impreza, gdzie zagra jeden z czołowych artystów polskiej sceny hip-hopu, jakim jest Tede, oraz Numer Raz, promując, obydwaj będą promować swoje nowe płyty. Dni otwarcia klubu to piątki i soboty głównie, poza niektórymi wyjątkami imprez jakby takich dodatkowych, o których na pewno informujemy na stronie Harlemu. Jest to www.warsawharlem.com, między Warsaw i Harlem myślnik, proszę tam wkleić. Klub otwieramy od godziny 21.
Czytałam na waszej stronie, że przeprowadzacie dość ostrą selekcję. Nie wpuszczacie smutasów. Co to znaczy i na co jeszcze szczególną uwagę zwracacie?
Czy smutasów? Smutasów, oczywiście. Nie wpuszczamy ludzi smutnych, nie można tak powiedzieć. Oczywiście, że nie. Wpuszczani są tu wszyscy ludzie, którzy czują klimat, lubią się bawić przy tego rodzaju muzyce, głównie R&B czy hip-hop, prawda, z różnymi, że tak powiem, połączeniami też z innymi stylami, prawda, bo jakby muzyka ta nie zna granic, prawda, więc można ją łączyć. Zwracamy uwagę głównie, znaczy jeżeli chodzi o ubiór, naprawdę, żeby po prostu przypasował do klimatu naszego klubu. Jak u nas jest graffiti, jest taki klimat dosyć ciepły, prawda? Myślę, że wystarczy tylko takie warunki spełnić.
Powiedz, jak powstał pomysł tak zwanego letniego ogródka, gdzie można i pograć w kosza, dla tych, którzy nie grają w kosza, mogą zawsze usiąść, posączyć piwko bądź drinka i kibicować graczom.
Słuchaj, myślę, że to jest świetne rozwiązanie na przykład letnie dni, prawda? To jest miejsce, gdzie można naprawdę się wyluzować, porozmawiać ze znajomymi. Chodziło o to, żeby klub nie był tylko jakby kojarzony typowo tylko z tańcem, prawda? Jeżeli ktoś ma taką ochotę pograć w kosza, jak najbardziej jest taka możliwość, jest możliwość właśnie wypicia piwa, porozmawiania ze znajomymi, typowego wyluzowania się, że tak powiem.
Wiem, że jesteście klubem jedynym w Warszawie, który w 100% jest dedykowany muzyce hip-hop i R&B. Jak to właściwie z tym jest?
Jak najbardziej. Od samego początku, odkąd klub tylko istnieje, promujemy właśnie muzykę hip-hop i jesteśmy nastawieni na właśnie klientów, ludzi, którzy głównie słuchają tego typu muzyki.
A powiedz, w jakim wieku ludzie tutaj przychodzą?
W wieku od 18 lat. Tak naprawdę bawią się tu w różnym wieku, ale głównie tylko i wyłącznie od 18 roku życia.
Powiedz nam, ile klub istnieje już i czy jakieś istotne zmiany były przeprowadzane w nim w tym czasie?
Powiem, że klub istnieje już, będzie w lutym 2010 roku, będzie już siódma rocznica powstania klubu.
Od roku otwarta jest nowa sala w klubie. Powiedz coś na ten temat.
Drugą salę w klubie otworzyliśmy, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych klubowiczów. Bawią się tu doskonale, to też frekwencje na naszych imprezach przekraczają nasze oczekiwania, prawda? Tam jest wspaniałe oświetlenie, doskonały rzutnik, prawda? Muzyka leci tak samo jak na głównej sali oraz mamy dodatkowy bar.
Harlem ma swoją kartę klubową. Zdradź nam tajemnicę, jak można zdobyć taką kartę, jakie są przywileje z jej posiadania.
Oczywiście mamy kartę klubową, to jest karta jakby rozdawana naszym stałym klubowiczom, którzy najlepiej się bawią, tak, najbardziej czują klimat. Menadżer klubu chodzi po klubie, jeżeli widzi taką osobę dosyć często, jak najbardziej ta osoba otrzymuje taką kartę. W tym momencie jest uprzywilejowana do jakby wchodzenia do klubu za darmo z osobą towarzyszącą oraz do zniżek na napoje w barze.
Na zewnątrz Harlem jest cały w kolorowych graffiti. A jak to jest z wnętrzem?
Wnętrze również posiadamy we wnętrzu graffiti. Jest to w kolorach właśnie takich typowo ciepłych, imprezowych, z bardzo doskonałym oświetleniem.
Powiedz, czego życzyć Harlemowi.
Harlemowi można życzyć takich samych albo i nawet jeszcze lepszych frekwencji klubowiczów i dalszego rozwoju, prawda?
Jak byś zachęcił ludzi, którzy jeszcze tutaj nie byli? Co byś im powiedział, żeby tutaj właśnie przyszli, pobawili się razem wspólnie?
Świetne miejsce, zero agresji, doskonała zabawa przy rytmach, które grają najlepsi DJ-e z całej Polski.
Dziękuję Ci bardzo, Tomku, za udzielenie mi wywiadu.
Dziękuję również, Sandro. Bardzo miło.
Dziękuję Wam wszystkim i zapraszam Was oczywiście do klubu Harlem.